Wystawa Kolory życia to 70 dzieł autorstwa znakomitych polskich malarzy XX i XXI wieku. Wszystkie pochodzą z bogatej kolekcji sztuki Marii i Marka Pileckich, którzy posiadają blisko 900 dzieł autorstwa 130 artystów. Kolory życia to zbiór prac 9 polskich artystów: Kiejstuta Bereźnickiego, Henryka Cześnika, Edwarda Dwurnika, Jana Lebensteina, Tadeusza Pfeiffera, Ewy Skaper, Franciszka Starowiejskiego, Zbigniewa Urbalewicza i Andrzeja Wróblewskiego.
Widać, że pani Maria, bo to ona głównie dobiera artystów, że robi to z olbrzymim zaciekawieniem, ale też patrząc, czy gra to z linią jakby kolekcjonerów. No i mamy tutaj i malarstwo choćby Henka Cześnika, ale i Edwarda Dwurnika, czy Franciszka Starowiejskiego, Jana Lebensteina, ale też są techniki rysunkowe, geometryczne, jak Zbigniew Urbalewicz, ale też wspaniałe malarstwo Tadeusza Pfeiffera, czy Ewy Skaper, a więc dużo koloru.
Każdy z wystawianych artystów to inna technika i inny nurt w sztuce. Dzięki temu każdy z odwiedzających jest w stanie znaleźć coś dla siebie i skonfrontować się ze sztuką.
Bardzo zachęcam, żeby jednak przyjść i skupić się, bo jednak patrzenie na sztukę, spojrzenie to jest rzecz intymna. Raczej na wernisażach ciężko, no bo to ludzie spotykają się, rozmawiają, szukają czasami jakiegoś napoju. Natomiast przyjść sobie poza wernisażem spokojnie i kontemplować właśnie jako intymną rzecz. To by było bardzo ważne i do tego zachęcam.
Muzeum Mazowieckie zadbało również, aby wszyscy mogli cieszyć się wystawą. Dlatego powstały takie udogodnienia jak audiodeskrypcja, teksty ETR, opisy z większą czcionką oraz karty edukacyjne. Wystawa będzie dostępna do 13 listopada 2024 roku w Muzeum Mazowieckim w Płocku przy ulicy Kolegialnej 6.